Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And man, what a few crazy days for the Bitcoin price.
Co za szalone dni. Ostatnio mamy z ceną Bitcoina.
And now everyone is of course asking, after last night's insane capitulation dump, is this the end?
Oczywiście wszędzie teraz pojawiają się pytania po ostatnich mocnych spadkach, czy to już jest koniec i możemy oczekiwać odbicia?
Is this already it for Bitcoin and we can reverse from here?
Czy może jednak czekają nas jeszcze niższe targety cenowe?
Or are we going to break the bottom and even find our price target?
Dzisiaj o tym porozmawiamy. I tak, może jeśli śledzisz moje konto MMCrypto na Twitterze ze znacznikiem weryfikacji, to wiesz, że otworzyłem nowy trade przy poziomie trzydziestu tysięcy pięciuset dolarów.
I wanna talk about that. And yes, maybe if you are following me over on Twitter at M M Crypto with the verification checkmark, you know that I opened myself a trade at thirty thousand five hundred U S dollars.
Będę o tym dzisiaj mówić.
I am going to talk about that. I am going to talk about the exact game plan.
Przedstawię wam mój dokładny plan gry.
You can see it here on the bottom left-hand side, three hundred thousand U S dollar trade open at thirty thousand five hundred U S dollars with a liquidation price at twenty-seven thousand five hundred.
Tutaj możecie zobaczyć tą pozycję. Poziom likwidacji tej pozycji wynosi dwadzieścia siedem tysięcy pięćset dolarów. O tych wszystkich rzeczach dzisiaj będę mówić.
I wanna talk and elaborate about all of these things.
Również o moich przewidywaniach dla Bitcoina w średnim zakresie czasowym.
I wanna talk about my price targets and my expectations for Bitcoin right now in the medium short term.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, jak zawsze bardzo to doceniam, nieważne czy dałeś lajka, komentarz czy nie.
Thank you so much for clicking today's video. Thank you so much for watching. As always, I truly appreciate and love every single one of you, whether you like, whether you not like, whether you dislike, whether you comment.
Doceniam, że jesteście tutaj i oglądacie ten film, przesyłam wam bardzo dużo ciepła, dziękuję.
Every single one watching this video is truly appreciated. I'm sending big love out to you. Thank you very much for that. And now let's talk about the Bitcoin price.
A teraz przechodzimy prosto do wykresu.
Let's talk about what is happening.
Jeszcze tylko szybkie brawa dla was.
And just a quick shout out to every single one of you.
Ostatnie dwa filmy pobiły wszystkie rekordy.
The last two videos are completely crushing it. I think, maybe I'm wrong, correct me if I'm wrong, I think it's the most watched Bitcoin videos in the world on YouTube in the last two days.
Poprawcie mnie, jeśli jestem w błędzie, ale uważam, że są one tymi najbardziej oglądanymi na świecie w temacie Bitcoina na YouTube w ciągu ostatnich dni.
Thank you so much for that. ten thousand likes.
Jesteście najlepsi, dziesięć tysięcy polubień, przebijmy tą liczbę ponownie.
Let's smash it once again. And let's talk about what is happening for Bitcoin right now.
W zasadzie to jeśli mówimy o tej pozycji, to nie powinna ona nikogo dziwić.
I wanna go here over into the charts, and actually, this trade here should not come with any surprise.
Mówiłem o tej decyzji na Twitterze, ale nie tylko tam.
Yes, I talked about it on Twitter, but not only there.
Wspominałem o tym wiele razy. Przykładem jest ten film.
I mean, I was talking about this for quite some time.
Nagrałem go kilka tygodni temu, nieco więcej niż miesiąc temu.
Let me actually go here into it and show you.
Ostatnie ostrzeżenie, wejdź na kanał i to sprawdź.
This video I made like, I don't know, seven weeks ago-ish, approximately.
Był to dokładnie ten moment.
It says one month, it's almost two months ago. Last warning, go to the channel and check it out, where I was actually talking about
Oczekiwałem wtedy, że w momencie odwrócenia się tygodniowej wstęgi E M A nastąpi zejście ceny w dół.
right here that I am expecting once we are getting the weekly E M A flip, the breakdown to the downside.
I tak, właśnie tak się wydarzyło.
The moment we are getting the E M A flip on the weekly, and yes, we got it, the E M A bounce on the weekly flip, that I am expecting this breakdown.
W zasadzie to pozwólcie, że puszczę wam część tego filmu, w którym przewidziałem dalszy ruch ceny. Później wrócimy do wykresu.
And actually, you know what? Let me quickly go into it. Let me show you this little clip here from almost two months ago where I was predicting that before I go back into the charts and talk about my price targets, look at this.
Jeżeli mielibyśmy zejść ceną w dół w momencie odwrócenia się tygodniowej wstęgi E M A,
If we were to break down with this E M A weekly flip, I'm not saying necessarily we're gonna do it. Maybe we have a dead cat bounce before.
nie mówię, że koniecznie to musi się wydarzyć, może po prostu się mylę, ale jeśli to by się wydarzyło i cena zeszłaby do tych poziomów, to wciąż uważam, że będzie to najgorszy możliwy scenariusz na spadki dla Bitcoina, czyli poziom dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów.
Maybe I'm completely wrong. I'm just telling you, if we are breaking the previous bottom here, I still see the bottom to be at worst case twenty-eight thousand U S dollars. This is a claim I'm making. I might be wrong with that, but keep in mind that this is not coming from somewhere, right?
Mogę się mylić, ale taka jest moja opinia, miejcie to w pamięci.
I mean, we have here amazing, magical, magical confidence, uh, confidence In the market.
To zdanie nie bierze się znikąd, spójrzcie na to. Mieliśmy tutaj niesamowitą pewność na rynku.
Michael Saylor, Tesla.
Michael Saylor, Tesla, Elon Musk.
And as you can see, this is exactly what happened if we are going into it, uh, in, into it here.
I tak jak widzicie, dokładnie to się wydarzyło na rynku. Moment, w którym tygodniowa wstęga E M A odwróciła się w poprzednim tygodniu, był chwilą, w którym Bitcoin zaczął schodzić niżej.
The moment we got the flip last week was the indication Bitcoin went down and is retesting here right now in this insane demand zone.
I teraz aktualnie retestuje ten ogromny obszar zakupowy.
So now you might as well say, and you have a very good reason to do so, the E M A ribbon is flipping.
Więc teraz możesz mówić i masz do tego bardzo dobre podstawy, że historycznie moment odwrócenia się wstęgi E M A jest złym znakiem.
Historically, this is a bad sign. Historically, this could mean that we are breaking the bottom and going even lower.
Może to oznaczać, że przebijemy poprzedni dołek i zejdziemy jeszcze niżej.
Let me show you one example in two thousand eighteen in November where we got the flip and Bitcoin broke down to three thousand one hundred U S dollars.
Pokażę wam teraz przykład z dwa tysiące osiemnastego roku. Tutaj mieliśmy takie odwrócenie się wstęgi i Bitcoin natychmiast spada dużo niżej.
Yes, I see this point, but it's not always like that, especially when exogenous risks are coming into place.
Tak, rozumiem ten punkt widzenia, ale nie zawsze tak jest, w szczególności kiedy mamy jakieś niespodziewane ryzyko.
For example, here we got a flip, but that was, of course, the Black Thursday.
Przykładem jest marzec dwa tysiące dwudziestego roku.
We got insane money printing and the prices went back up.
Tutaj również wydarzyło się to odwrócenie.
So now it all comes down to the question, <laughs> is the Federal Reserve, are the central banks able to turn the markets around again?
Później cena bardzo szybko powróciła do poprzednich poziomów. A więc patrząc teraz na to wszystko, czy banki centralne i inne instytucje są w stanie odwrócić aktualny trend na rynkach?
And more importantly, is Bitcoin able to hold this insanely important demand zone?
Co ważniejsze, czy Bitcoin jest w stanie utrzymać się w tym ogromnym obszarze zakupowym?
What I was also talking about um, here before, let me go into it and let me eliminate the E M A ribbon.
Wracamy teraz do wykresu. To, o czym wspominałem jeszcze wcześniej, jest to, że na tych poziomach cenowych mamy ogromny popyt.
What I was talking about earlier is that in these areas here, we have a lot of demand coming, right?
Ukazuje nam się tutaj psychologiczna pewność siebie, w związku z tym, że najwięksi gracze na tym rynku właśnie na tych poziomach cenowych skupowali bitcoina.
I mean, we have psychological confidence because of all the big players who actually scooped up exactly at these levels. So now I am telling you, the likelihood at least is low that we are breaking the bottom significantly.
Więc teraz mówię wam, że mniej prawdopodobne jest, że spadniemy znacząco niżej, może będzie jakiś knot czy coś takiego.
Maybe there is going to be a wick or something.
Zawsze mówiłem, moim najgorszym możliwym scenariuszem jest dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów i trzymam się tego.
I always said my worst case scenario is twenty-eight, twenty-nine thousand U S dollars approximately, give or take. I am sticking to that.
Tak, możemy spaść niżej, rzeczy mogą stać się nieprzewidywalne i oczywiście jesteśmy bardzo zależni od tego, co się dzieje na świecie.
And yes, we can break lower. Things can come unexpected. And of course, we are, we are like, we are so much dependent on exogenous risk.
Sytuacja na Ukrainie, to co robią banki centralne, federalne rezerwy, to są rzeczy nieprzewidywalne, ale patrząc tylko na wykres i popyt na tych poziomach, stosunek zysku do straty jest wystarczająco wysoki, żeby powiedzieć, otwieram tą pozycję, jest dużo zbieżności i zostawiam ją otwartą.
Whatever is happening in like Ukraine, in other countries, whatever the central banks are doing, whatever the E C B is doing, whatever the Federal Reserve is doing, some of these things are completely unpredictable. But looking at the charts alone, of course, and looking at the demand in these levels, the risk return rate for me personally is high enough to say I am opening this trade with a high degree of confidence and I am keeping it open.
Jeśli jest to odwrócenie ceny z tego obszaru, to może być legendarna pozycja.
And yes, if this is the reversal from here, we can go down.
Oczywiście, może być knot do dołu, możemy stworzyć niższy dołek, ale mówiłem już o tym wcześniej.
Of course, we can create even a lower low. But I was talking about this before, and I opened the trade, I stick to my word, I put my money where my mouth is.
Otworzyłem pozycję i robię to, co mówię. Inaczej może będziemy mogli się pośmiać z mojego trade'u, przekonamy się o tym później.
If this is the reversal, yes, this can be a legendary trade. Otherwise, maybe we have a good laughter about my trade. We will see later.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
Let me know what you think about that down below.
Oczywiście chcę wam powiedzieć o moim planie gry, ponieważ zamierzam przejechać na tym tradzie całą drogę do szczytów lub ustawię stop loss nad poziomem likwidacji, żeby zaoszczędzić na prowizji.
And of course, I wanna let you know my game plan, because I am going to ride this one either all the way to the, to the upside, or I will put a stop loss above my liquidation price just to save some fees.
Here, right? Uh, this is my plan right now.
Oczywiście mamy wiele innych rzeczy do podzielenia się z wami, ale szybka aktualizacja.
Of course, I have many more things to share about Bitcoin as well.
Jeśli przechodzę do rynku spot na Bybit, to Vpad jest drugą kryptowalutą, która najbardziej urosła.
Just a quick update here. If I am going over into the spot market on Bybit, you can check it on Huobi or wherever V P A D is listed.
Rozumiem, że spadaliśmy od jakiegoś czasu, ale ostatnie dwa dni to pierwszy lub drugi z kolei największy zysk na krypto.
V P A D is the second highest gainer today. And I understand we were going down for quite some time, but the last two days, it's the highest or second highest gainer in crypto space while the markets are going down.
Jest to spowodowane aktualizacją VLAUNCH dwa zero.
And this is, of course, because VLaunch two point oh, this big update which is coming.
Zawsze rób własny research, inwestuj, traduj na własne ryzyko.
Always make your own research, invest, trade, everything at your own risk.
Te wideo są dodatkową inspiracją do Twojego własnego researchu.
These videos are just as additional inspiration for your own research process.
Oczywiście, jeśli również chcesz tradować, to poniżej w opisie znajdziesz darmowy bonus.
Of course, guys, if you wanna trade yourself, in the pinned comment down below, you will get a free bonus.
Proszę, skorzystaj z tego tylko jeśli jesteś doświadczonym traderem.
I will leave you the links there.
Jeśli takim nie jesteś, to trzymaj się hodlowania, jest to najłatwiejsze, w szczególności w takich czasach jak te.
Please only use it if you're an experienced trader. If you are not, just stick to holding. I mean, holding is the easiest, especially during times like this. Let me know what you think about that.
Dajcie znać, co o tym myślicie i oczywiście chcę od Was wiedzieć, czy myślicie, że jest to już dołek, czy może to przebijemy.
And of course, I wanna know from you right now in the comment section, do you think this is the bottom?
Pamiętajcie, że mieliśmy bardzo podobny fraktal.
Remember, we had a very, very similar fractal. Or do you think we are going to break it, right? We had it right here also with a low, a higher low, and another higher low.
Mieliśmy tutaj również dołek, wyższy dołek i kolejny wyższy dołek.
The same thing is happening here right now, right predicted, at least so far, where we are having a low, a higher low, and another higher low.
To samo dzieje się tutaj, gdzie mamy dołek, wyższy dołek i kolejny wyższy dołek. Dajcie znać, co o tym myślicie.
Now it's on you.
Wiem, że jest to trochę ryzykowne stwierdzenie, ryzykowna pozycja, ale to powoduje, że czasami trading jest taki piękny.
Let me know what you think about that. I know it's a very risky claim. It's a little risky trade, but this is what makes trading so beautiful sometimes. Thank you so much for watching, guys.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od M M Crypto.
We are going to see each other very soon at the next one of MMCrypto. And as always, guys, as always, bye-bye.
I jak zawsze, jak zawsze. Bye bye.